Witam serdecznie, jednak postanowiłem się wykupić. Pewnie to był błąd. No okej, dwie kulki ognia bardzo mnie cieszą. Niestety o jedną za mało, żeby przebić kolena przed Alliance Questem. No i co tu więcej powiedzieć? Pokażę Wam, kogo atakowałem jeszcze. No wykup się nie udał. Tutaj miałem jeszcze takich. Z tym przegrałem wczoraj. Z tym przegrałem dzisiaj rano. Złotko na tanku na drugim przełamaniu okazała się zbyt mocna. A później takich trzech już gładko poszło. Szczególnie ten. Z tym się trochę namęczyłem, ale też poszło. Obrona na A, także świetnie się spisała. Zobaczmy jeszcze, czy są nasi, bo długo się nasi, dużo Polaków było przez te pierwsze 4 dni. No jest Antoni Macierewicz, tu się ukrywa. Gratulacje. No i to chyba wszystko. Także trudno się mówi. Pewnie obrony nie siadły. Dobra, za chwilę przejdziemy do obrony na poniedziałek. Przed nami krwawa jatka czy gwiazdkowa, bardzo trudny turniej. Nie ma koloru zielonego, czyli żywiołu natury. I dlaczego jest taki to trudny turniej? No bo nie działa uzdrawienie i wskrzeszenie, czyli klasa wojownika jest totalnie bezużyteczna. Nie ma szans, żeby się odrodziła. Oczywiście no, gramy tutaj składami, które ładują się na bardzo dużą ilość klocków, bo nie mamy oprócz siatki talentów nic, co może przyspieszyć generację many. No bo Bard, Zarel czy Gwiazdkowy jest niedostępny, także będzie ciężko ogólnie się naładować w tym turnieju. Myślę, że wszystkie topowe obrony będą miały Down lub Kwasira na środku, lub to i to. Z tego względu, że no nie ma tego zielonego koloru, więc nie ma szans, żeby wjechać w Down silnym zielonym klockiem.
Trzeba będzie grać prawdopodobnie niebieskimi albo właśnie kwasirami i liczyć na to, że zdążymy naładować kwasira przed naładowaniem Down. Moja propozycja obrony to jest właśnie taka, czyli Down na środku, Kvasir obok niej, żeby Kwasira przeciwnika blokował. Joukahainen, który ma ściągać i blokować statusy, czyli no bo co nam daje przeżycie na krwawej jatce? No na krwawej jatce możemy przeżyć albo podbijając sobie zdrowie, albo tworząc sorki. Chodzi mi o podbicie nie zdrowia, tylko oczywiście obrony. Więc tak, możecie albo podbić obronę, albo stworzyć miniony, albo dać sobie uniki, albo prowokacje. No i Joukahainen blokuje 3 opcje z 4, Kvasir blokuje tą czwartą opcję. Bauhan ścina manę, która i tak tutaj jest bardzo trudno dostępna do uzbierania. No i Złodzew to jest w sumie taką niepasującym puzzlem w tej układance, no ale kogoś trzeba dać i traktuję go jako takiego gościa, który ma po prostu pozamiatać planszę. A oczywiście możecie sobie gdzieś Aquilę spróbować wrzucić, ona daje uniki i jest na manie szybkiej, z tego co pamiętam, tak, więc Aquila jak najbardziej może gdzieś tutaj sobie zagrać. Jeszcze w drużynie obronnej powinien dobrze się sprawdzać Jelonek. <clears throat> Te uniki są, bardzo często się pojawiają. A jeśli nie macie takich kart, które ja mam zaproponowane, to gdzieś tam Gunnar w kostiumie, znaczy bez kostiumu, też sobie gdzieś tam całkiem nieźle radzi, tylko u niego jest ten problem, że jest na wolnej manie. Zresztą po tylu latach myślę, że powinien dostać buffa i przejść na średnią manę. Oczywiście fajną opcją do drużyny obronnej są gobliny, jedna z najmocniejszych frakcji aktualnie. No ja swojego nie jestem w stanie dać, no bo bez przełamania jest bardzo papierowy, ale gdzieś tam też jest spoko opcją, żeby był. No i tak jak mówiłem, kto ma zrobionego jelonka, to gdzieś tam może na środku albo na flance sobie postać. Także dajcie znać. Aha, no i też fajną opcją na pewno jest Cedar, no bo oślepia, więc też przeciwnik potem ma problem, że te klocki lecą i pudłują, albo spec pudłuje. Także Cedar gdzieś tam na środku czy na flance też jest na pewno fajną opcją. Jaco to samo, wykrada manę. Też jest fajną opcją Ropuch, jeśli macie, bo zmniejsza manę i zadaje obrażenia od trucizny. Także w żółtych jeszcze macie spoko opcje do wyboru. Ropuch, Jaco i Cedar. No ale ja ich nie mam zrobionych, więc ich jakby tutaj nie rekomenduję. Nie ma szans, żebym ich wsadził.
Ale myślę, że obrona, którą zaproponowałem, będzie miała A. Nie ma innej opcji. Dajcie znać, jakie Wy macie ustawienie obrony. Trzymajcie się.